Witam Was, głodomory! Dzisiaj Cebulka pokaże Wam, jak przyrządzić smakowite filety po królewsku. Zanim przygotuję rybkę, opowiem, dlaczego warto jeść ryby przynajmniej raz w tygodniu. Otóż regularne spożywanie ryb jest szczególnie zalecane ze względu na zawarte w nich wysokowartościowe białka, wielokrotnie nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3 oraz witaminy D i B12. Tłuszcze omega-3 zbawiennie wpływają na nasze zdrowie, ponieważ zmniejszają ryzyko powstawania nadciśnienia, miażdżycy, chorób nowotworowych, otyłości, usprawniają procesy myślowe. Ryby tłuste, takie jak tuńczyk, halibut, makrela, łosoś, śledź, zawierają dużo dobrych tłuszczów omega-3 oraz witaminy A i E, które sprawiają, że poczujemy się młodsi i będziemy wyglądać młodziej. Ryby morskie to również skarbnica jodu. Jod odpowiada za prawidłową pracę naszej tarczycy. Bez jodu nasz metabolizm ulega spowolnieniu, a my czujemy się ospali, bez energii, wigoru oraz łatwiej przybieramy na wadze z powodu spowolnionego metabolizmu. Większość ryb zawiera również żelazo, selen i wapń. Unikać należy częstego spożywania ryb konserwowych, wędzonych oraz tych wysoko przetworzonych paluszków rybnych, dukatów rybnych, past rybnych, ryb w gotowych panierkach, próżniowo pakowanych ryb w tłustych sosach. Zawierają one dużo soli, konserwantów, barwników i większość witamin w wyniku obróbki termicznej i chemicznej została usunięta z ryb. A teraz opowiem dowcip. W restauracji rodzina posila się promocyjnym obiadem. Zostaje sporo resztek i ojciec prosi kelnera. Czy może pan mi zapakować te resztki? Wzięlibyśmy dla pieska. Hurra! Krzyczą dzieci. Będziemy mieli pieska! Zabieramy się za rybkę. Rybkę kropimy sokiem z cytryny, solimy, pieprzymy. Kroimy na małe kawałeczki. Do talerza wysypujemy 2 łyżki mąki tortowej oraz 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Rybkę obtaczamy w mące.
Do patelni wlewamy olej. Do drugiej patelni wrzucamy cebulkę i będziemy podsmażać ją na maśle. Teraz będziemy podsmażać naszą rybkę. Rybka się smaży, a my przygotujemy bulion. Wlewamy jedną szklankę wody, 1/4 szklanki octu winnego, ketchup, koncentrat pomidorowy, łyżeczka soli, cukier i będziemy gotować. W międzyczasie obracamy naszą rybkę. Do przygotowanego bulionu wrzucamy naszą cebulkę i gotujemy 10 minut. Jeśli sos do rybki jest za rzadki, to możemy go zagęścić łyżką mąki tortowej. Do słoiczka dajemy mąkę i troszeczkę wody. Potrząsamy i wlewamy do sosu. Mieszamy i sos jest zagęszczony. Rybkę oblewamy sosem. I oto jak wygląda nasz smakowity filet po królewsku. Smacznego! Sponsorem programu Cebula TV jest serwis nauczaj.pl, który został stworzony, aby można było uczyć się wszystkiego od wszystkich i wszędzie. Cebula TV prowadzi kursy gotowania online na stronie nauczaj.pl i jest tam zarejestrowana jako nauczyciel Cebula TV. Zapraszam Państwa na kursy z pasją.